Jak ona zacznie ryczeć tutaj, to jest po...
Bananki.
No ryczy! A nic nie jest, dobra, nie da się zalać tej łodzi.
Właśnie ten, wytestuj, czy się da zaleć, czy nie.
No mówię ci, że się nie da.
Sorry, sorry, sorry.
A wszystko ten, ananas suwamy. A tak to wszystko jest zabrane, jeśli chodzi o łupy.
Tak, tak, o lód, tak, o lód, tak.
<laughs> Jezu, nie wierzę, że my to zrobimy. To jest... Jak ktoś nas znajdzie, to już jest po... My mamy tutaj tyle rzeczy.
Nie, bo ja to spalę, ja to spalę.
A gdzie jest kryształ? Chyba gdzieś pod tymi skrzynkami, no.
Szmaragd?
Chyba gdzieś pod...
U góry jest, mi się wydaje. Nawet. Nie, na pokładzie go nie ma tutaj.
A no to on jest chyba pod tymi skrzynkami, bo...
Możliwe.
Możliwe. Tak, pod skrzynkami jest, zobaczyłem.
Możliwe. Dobra.
To usiądziecie sobie w tych skrzynkach, ja...
Ale mamy drewna. Ale mamy kul.
Fuck. Przepraszam was. W rejs.
No też trzeba pamiętać o drewnie.
Zesram się.
Też słyszycie taki jakby helikopter dziwny?
<laughs> Ej, a może SOS dajmy na nie?
Tak, <laughs> co jeszcze?
Nie.
Tutaj są...
O, nasze ulubione morze.
Ej, dobra, uważajcie, bo to jest szkielet z TNT.
O, to idealnie.
Ja go zabiję z daleka. Z daleka go zabiję.
Nie, nie, nie.
Dobra, nie straszny nam szkielet.
Bo on musi wybuchnąć przy...
Nie, zabiję go! Zabiję go. O kurwa. O nie, on idzie w moją stronę, muszę go wybuchnąć.
Odblokowane odznaczenie.
<laughs> Detonator szkieletu.
Dobra, niosę tą skrzynkę już.
Czekaj, rozładuję nawet ciała.
Jeszcze jest druga magazynowa, to też ją weź.
Dobra, panowie. <laughs> Zapraszam.
Siema.
Okej.
Witaj.
To jest jeszcze więcej tego. <laughs>
<laughs> Jeszcze mamy jedną.
Czekaj.
Nie.
Co? Nie, Black One Salami w armacie siedzi.
Nie, nie, to chcę rozładować.
A to nie, to już zostawmy, to jest naprawdę nic.
Chłopaki.
Za dużo tego.
Jak to się stało, że my wrąbaliśmy się
To weź to i ja ten przygotuję, żeby to wsadzić.
Dobra.
Czekaj.
Czekaj, co to jeszcze jest? Beczka z drewnem, to jest puste. Nasze zadanie. Nie, nie możemy anulować.
tutaj syca.
Okej, już wypierdalaj. <laughs> Bo to już...
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze jedna magazynowa. Ah.
Się czuję jak taki cygan.
Ja się czuję, jakbyśmy popełnili przestępstwo, a teraz musimy ten...
Płyniemy. Płyniemy, płyniemy przez ten, z Syrii do tego.
<laughs> O Boże, to się pali.
Płyniemy z Syrii do Włoszech, przekraczamy granicę.
<laughs>
Nie!
Przemek.
Czekajcie, jeszcze dajcie mi ten trochę.
To weź se.
Czemu my to robimy? Ej, ale jeżeli stracimy to, co mamy tutaj, to się tak wkurzę.
Tylko nie rycz. Skrzynia. Zjedzcie bananki.
Dobra. Panowie, lecimy.
Czekaj jeszcze.
Będziecie musieli mnie kierować.
Zobaczę, czy warto.
Dobra, tam już to zostaw. Nic tam nie ma nawet. Jezu. <laughs> Haha, sam płonie.
Ha, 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 ha.
No hehehe. O.
Pa.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Czekaj, to jest ikoniczna scena, muszę to nagrać.
Okej.
Okej. Pam, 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 parararam. Jedyne, co mogę robić w takiej sytuacji. Czekajcie jeszcze, może ogarnijmy mapę, nie? Gdzie my mamy płynąć.
Nie no, co ty?
Na północ mi się wydaje. Tak, na północ.
Patrzcie, jak to płonie.
Okej, zagrajmy.
Ej, i którym to się ostatnie 5 minut zapisuje?
Ale...
A ja nie wiem, bo ja mam przebindowane.
Weź sobie, no ja też mam przebin...
Sobie.
Ale to chyba plus F1 chyba, ale nie jestem pewien. To płyniemy?
Tak.
Ciężko mi wykręcić jest, nie mogę wykręcić. A, bo to nie są przyciski, sorry. Dobra, to gdzie płyniemy?
Na północ, już ci mówię.
Ale to jest smutne.
No ja nie wiem, gdzie jest północ.
Dobra, na północ, czyli jakby
Mów w lewo, prawo.
na lewo od naszego płonącego statku. Między te dwie skały.
<laughs> Zobaczcie, jak to było.
O nie, masz statku został uszkodzony.
To wszystko zostało uszkodzone, Łuki.
Nie no, naprawmy go, naprawmy go, naprawmy go.
My do tyłu płyniemy, wiesz?
Jak do tyłu.
No nie tam, gdzie mamy, na północ mamy płynąć.
Kuźwa, bo ja wiem, gdzie jest północ, jeżdżąc tą łódką.
No mówiłem ci, na lewo od naszego płonącego statku, między dwie skały.
Tutaj lewo było.
Nie, ta. Jezu.
No Jezu, no on kurwa był bokiem. Byliśmy jakby na ten.